Siemanko i witam was wszystkich bardzo serdecznie z powrotem po bardzo długiej przerwie z powodów no, problemów technicznych i witam z powrotem. Tym razem będę zaczynał oczywiście serię Hexxita, ponieważ no, normalny Minecraft i Tekkit mi się troszkę znudził i miałem plany już zacząć to od jakiegoś czasu, ale niestety nie miałem możliwości w ogóle. Lecz teraz jak mam nowego kompa i wszystko pięknie, nowego neta i mogę robić praktycznie wszystko. Więc zaczynajmy od razu. Zrobimy nowy świat. Jakby to nazwać? Hexxitowa przygoda. Survival. Nie, normalny survival. Wiem, że będę padał co krok pewnie, ale warto spróbować. Więc jak wiecie, ostatni raz nagrywałem i obiecałem, że będę dawał nowe filmiki i w ogóle, lecz od razu po tym miałem problem z komputerem. O tej, że komputer mi padł, nie mogłem nic nagrywać, nic robić, więc musiałem... Dobra, jest troszeczkę lag, ale dobra. Musiałem wszystko zacząć od nowa. Znalazłem pracę i zarobiłem sobie na nowego kompa. Malutką bestyjkę tutaj jest obok mnie. Dobra, więc zacznijmy od razu. Dobra, inaczej to fajnie, że nie ma drzew. To co? Ha. Tartan Blue? What? Gdzie to sadzić? Nie, dobra. To. What the fuck? No, pierwszy raz gram w Hexxita nawet do jakiegoś czasu, no to... O kurwa. Przepraszam. Więc tak. Muszę... Jezu, tyle nowych rzeczy, ta gra po prostu nienormalne. Grałem z kolegami w to też, ale... O, są drzewka. Grałem z kolegami w to, ale nie nagrywałem, bo po prostu... Okej. Po prostu, no, pierwszy raz grałem, to chciałem zobaczyć, jak się w to gra i malutkie błędy, które wtedy popełniliśmy, to, że aktywowaliśmy jakieś trapy i pod sam koniec, no, padliśmy. Głupio z naszej strony, ale dopiero się uczymy, co i jak w Hexxicie się robi. Dobra. Cały już zetnijmy od razu.
Jeśli się nie mylę, to tutaj chyba jest. To tutaj chyba jest ten mod, o którym myślę. Aha, ale dłużej się ścina z dołu, dobra. Fair enough. No jest, ładnie. Tree Decapitator. Będę też potrzebował kamień, to od razu. Dobra, kill off. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Albo pójdę tutaj. Bo widzę, że to dziwne tak tutaj, nie wiem czemu. <coughs> Nie wiem, czy to było zaplanowane, ale tak spawni tutaj z góry trochę resursów na start. Miło, miło. Nie powiem, że nie. A wręcz bardzo miło. Od razu też węgiel jest, więc przyda się. Tak sobie myślę, czy domek sobie zrobić, czy po prostu waypointować, gdzie ja idę. Dobra. No, jeszcze złoto to jest. Zdziwiłbym się, jakby diamenty były jeszcze na tym złotym. To by było naprawdę hardkorowo. Ale fajnie jest żelazo, jest przyjaźnie, trzeba powiedzieć. Nie wiem, czy tutaj spadły dwa. Dobra, idziemy. <coughs> Dobra. Teraz zrobię lepszy kill off, pójdę po te Dobra, ja nic nie mówię. Chyba wiadomo, jaki reference można z tym powiązać, ale okej. Więcej patyków. No bo jeszcze jeden kill off. A nie. Bo zaraz będę miał ten. I tak będę miał żelazny. Zaraz jak to wykopię. A co tutaj jest? To jest czasami gravel? Jeśli dobrze myślę, to chyba to jest gravel. O, ale lag.
Dobra. Zabiję sobie parę kurczaków. Tylko i szczególnie dla żarcia. Bo nie mam nic. Ale wiem, że będę znajdywał pełno, pełno żarcia gdzieś w różnych cave'ach. Ile ja dostaję? What the fuck? Ile dostałem wtedy piór za to? O, tyle się dostaje piór? Naprawdę? Ale nie, tego nie mogę. Dobra. I wy się dalej spawnicie tutaj, czy mi się wydaje? Aha, dobra. I don't even understand, ale dobra. Okej, zróbmy sobie tak. Jeszcze jeden chyba sobie zrobię, żeby przetopić sobie te kurczaki. Dobra, to tak. Zabierzmy połowę. Tutaj tak. Jedno żelazo już jest, ok. Dobra. Gdzie by tutaj piasek, piasek. Fuj piasku. Dlaczego mi się mapa nie pokazuje? Ej, mapa. Czyby mapa mi się zbugowała? Czekajcie tylko. Chyba mi się mapa zbugowała, to nie jest za dobrze. Bo nie będę wiedział, gdzie ja idę. A waypoint mogę dodawać? Huh. Aha, okej. Okej, czekaj. What? Czekaj, gdzie ja mogę? Gdzie ja mogę to zrobić?
Zobaczmy na necie, gdzie... Dobra, wygląda na to, że chyba nie będzie waypointów. <coughs> Dobra, jakoś sobie trzeba będzie poradzić. Łopatę dla ułatwienia rzeczy. What? What? Really? Really? Co to ma What the... Okej. Powiedzmy... Dobra, jak są, to zabiorę. <laughs> What? Hexxit, why do you... What? What, really? Oh my god. What the fuck? I don't even understand. What the fuck? Okej, dobra. Dziwna rzecz, dziwna rzecz, muszę powiedzieć. Ale żeby tak wysoko znalazł, what? Diamenty tak wysoko, what the fuck? Czekajcie, ja dalej nie umiem zrozumieć, czemu mi tak wysoko... What the fuck? Dobra. Więc tak, wiem, że tutaj, że gdzieś, gdzie są rawiny na przykład, albo że tam są kawałki meteorytów. No, można to jakoś logicznie wytłumaczyć, że tam są kawałki meteorytów i w ogóle. I Bo no, to są takie wgłębienia jakieś w ziemi, nie? Że wygląda to, jakby meteoryt tam walnął i w ogóle. Malutkie urozmaicenie, a takie fajne. Nie no, jak na razie mi się podoba Hexxit, całkiem przyjazne to jest. Więc chyba dalej będę kontynuował serię z tego. Ale będę chciał więcej eksplorować, na przykład chodzić gdzieś i w ogóle, więc nie będę tylko w jednym miejscu zagnieżdżał się. Ale ja nie wiem, po co mam tą książkę taką dziwną. Co to jest? Aha, to też Dobra, kopmy tym już, kurde, bo to jest szybciej. Słyszę wodę, ale kurde nie wiem gdzie, bo mi ta mapa cholerna nie działa. Też słyszę ten głos cave'a właśnie, ale nie wiem gdzie. Nie wiem, w którą stronę, kurde, kopać. No. O, dobra, kurwa, znalazłem. Shit. Nie podoba mi się to, że tutaj wpadłem już. Już mi się nie podoba. Czemu tutaj tyle tych pajęczyn? What the fuck? Dobra, łopatą, bo nie ma nic innego. Dobra. No to jednak niczym. No, napis. Pewnie i tak nie jest nic wart, znając życie.
Dobra. Mam więcej patyków? Nie, ale mogę zrobić. Zrobię working bencha, żeby nie było siebie... <coughs> Żeby siebie wesprzeć w jakiś sposób. Dobra. Dobra, chodź tu. Okej, zwiedzamy. Kurde, dużo tego. Matko święta. Ale podobają mi się takie cave'y, naprawdę bardzo fajne są. Takie duże cave'y. Kurde. Dobra, co tam dalej? Zobaczmy, może będą gdzieś jakieś te... Jakieś jeszcze lepsze urozmaicenie, które... Uuu. O. Nie no, ale ta minimapa mnie teraz rozpierdzieliła, że nie mam jej. O, ale ładnie. O, jest meteoryt chyba. O. Kurde, przy takich lagach się boję o życie, naprawdę. Okej, to jest meteoryt, tak? Tak, to jest meteoryt. Ładnie, ładnie. Dwa meteoryty. I tam widzę diaksy. No i tak to jest chyba taki... O, więcej meteorytów. No i tak to jest chyba taki poziom właśnie na diaksy normalny. A czekaj, z meteorytów chyba mogę zrobić coś. Właśnie... O, jest. Pierwsza zasada Minecrafta, nie kop pod siebie, ja ją właśnie złamałem.
Ale teraz sobie tak oświetlimy. Dobra, to muszę zablokować. Bo mnie trochę denerwuje. Więcej meteorytu, ale ładnie. Pięknie wręcz. <coughs> Czy ja to kopię? Dobra, to... Tak myślę, że to chyba wykopię i zakończę ten odcinek, bo to już chyba wystarczająco długo będzie. Ale chyba od razu zacznę nagrywać następny. Nie wiem. O, jeszcze trochę meteorytu. Dobra, wykopmy ile się da. Prawdopodobnie też będę robił troszeczkę kopania tak poza odcinkami, bo takie oglądanie jak ktoś kopie to jest chyba trochę zanudzające, ale będę się starał robić, będę się starał nie oszukiwać, no nie będę oszukiwał, więc zróbmy tak. Pierwsze. Czemu mi to pokazało? Dobra. Mamy to? Da się coś zrobić meteorite? O, alright. Meteorite Sword. Uuu, dużo się da zrobić. Meteorite Summoner. Ferrite, what? Co to jest? A, interesujące, interesujące. Pewnie jakieś, żeby przenieść w inne te, inne... Jak się to nazywa? Pewnie, żeby przenieść w jakieś inne lokalizacje albo inne światy. <coughs> Dobra, więc tak, zakończę ten odcinek tutaj. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i wyłączę tą minimapę, bo mnie wkurza. Spróbuję jakoś naprawić tą minimapę, zanim będę nagrywał następny odcinek, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczyska. Elo.